W takim razie wychodzi na to, że ostatnią uczestniczką na dzisiaj, która również dla nas zagra, będzie Julia Białczak i bardzo poproszę ją na scenę. Wielkie brawa poproszę.
Dziękujemy bardzo. I zacznę od pytań. Powiedz nam, ile masz lat i jak długo już grasz?
Mam 17 lat i gram od mniej więcej 12 lat.
Zuziu, chodzisz do szkoły muzycznej, czy nie?
Mam na imię Julia.
A, Julka, przepraszam. O Jezu, bardzo cię przepraszam.
I nie, nie chodzę do szkoły muzycznej.
Nie chodzisz do szkoły muzycznej. Szkoda, wiesz, że tylko nie mamy lepszego instrumentu do tego utworu, bo takie trochę tępe to było, ale to nie twoja wina, ale naprawdę mi się bardzo podobało. I czyli co, sama prywatnie się uczysz?
Tak, chodzę na prywatne lekcje.
Ach, rozumiem. Tak.
Ale jakby z profesjonalnym pianistą, więc...
No rozumiem, tak, tak. Nie, naprawdę bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Z przyjemnością bym cię jeszcze posłuchała, jakbyś coś jeszcze nam zagrała. Tak więc mi się podobało. Tam były jakieś omsknięcia, ale to nie będę się, aż tego mi się naprawdę podobało. Cieszę się, że taki fajny jakiś utwór poważny z muzyką poważną się pojawił.
Dziękuję.
Tak, był to wysoki stopień trudności i byłaś bardzo waleczna, pomimo że coś się działo po drodze, to pokonywałaś to i szło dalej, co jest ogromnym też plusem, bo wiadomo, że pomyłki mogą się zdarzyć, ważne jak się z nich wychodzi, prawda? Więc to było dla mnie bardzo fajne, co robiłaś. No i można powiedzieć, że rzeczywiście no fajnie by było na fortepianie to zagrać. Może warto pomyśleć o tym, żeby jak idziesz na jakiś konkurs, zadbać o to, poprosić organizatora, żeby na przykład zapewnił ci taki instrument.
Zdecydowanie.
Bo troszkę szkoda, bo pewnie by to zabrzmiało na fortepianie super. Więc, ale i tak pokazałaś szczyt możliwości tego instrumentu, który tu stoi, więc dziękujemy ci za to i na przyszłość zadbaj o to, dobrze?
Dziękuję bardzo.
Żeby poprosić po prostu o fortepian, bo zwykle są, tutaj też jest. Tu mamy.
Dobrze, zapamiętam.
Dobrze, to dziękujemy, tak?
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Ja tylko powiem w obronie organizatorów, że tutejszy fortepian ma podobno tak samo wyważone klawisze jak ten keyboard. Także